Z Ewangelii według świętego Jana. Na sześć dni przed Paschą Jezus przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jezus wskrzesił z martwych. Urządzono tam dla niego ucztę. Marta usługiwała, a Łazarz był jednym z zasiadających z nim przy stole. Maria zaś wzięła funt szlachetnego, drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi stopy, a włosami swymi je otarła. A dom napełnił się wonią olejku. Na to rzekł Judasz Iskariota, jeden z jego uczniów, ten, który go miał wydać. Czemu to nie sprzedano tego olejku za trzysta denarów i nie rozdano ich ubogim? Powiedział zaś to nie dlatego, że dbał o biednych, ale ponieważ był złodziejem i mając trzos, wykradał to, co składano. Na to rzekł Jezus: Zostaw ją. Przechowała to, aby mnie namaścić na dzień mojego pogrzebu, bo ubogich zawsze macie u siebie, mnie zaś nie zawsze macie. Wielki tłum Żydów dowiedział się, że tam jest, a przybyli nie tylko ze względu na Jezusa, ale także aby ujrzeć Łazarza, którego wskrzesił z martwych. Arcykapłani zatem postanowili zabić również Łazarza, gdyż wielu z jego powodu odłączyło się od Żydów i uwierzyło w Jezusa.
Bogu należy się wszystko to, co najlepsze, najpiękniejsze i najcenniejsze. Dlatego scena z dzisiejszej Ewangelii w Betanii, gdzie Jezus został namaszczony bardzo, bardzo, bardzo drogim olejkiem, nie powinna wywoływać naszego zdziwienia ani zgorszenia. Bo komu jak nie Bogu należy się to, co najpiękniejsze i najdroższe? Przecież On jest królem, On jest Panem Wszechświata, On jest naszym Stwórcą. To, co najpiękniejsze, najlepsze, należy się Jemu. Więc nie powinno nas to gorszyć, ani ściskać za gardło, że jak tak można marnotrawić pieniądze. Tak zareagował Judasz. On był skąpy. Judasz w gronie dwunastu apostołów piastował urząd skarbnika. To on trzymał kasę całej wspólnoty uczniów Jezusa. To on miał sakiewkę z pieniędzmi i kiedy Jezus chciał dać jałmużnę, komuś pomóc, prosił zawsze Judasza. Bracie, sypnij tam grosza. I Judasz przez to, że trzymał trzos, Pobłądził, bo szatan kusił go nieustannie. Nie tylko do zdrady na końcu, ale wcześniej też, aby podkradać te pieniądze. Po prostu Judasz był też złodziejem. I raz na jakiś czas wykradał z tej sakiewki braci trochę pieniążków dla siebie, na swoje jakieś tam potrzeby. Nie bądźmy jak Judasz. Nie oceniajmy tej sytuacji w Betanii okiem skąpca. Bądźmy hojni. Nie ceńmy sobie tak dóbr materialnych, jakby one były najważniejsze na świecie. Nie ceńmy za bardzo pieniędzy. Zadaniem na dzisiaj będzie pozbyć się troszeczkę groszy. Otóż zapraszam Ciebie, aby w kontekście dzisiejszej Ewangelii oddać coś ze swoich pieniędzy Jezusowi, który jest w siostrze i w bracie. Aby dać jałmużnę, aby dać dziesięcinę. To są bardzo biblijne rzeczywistości, terminy prosto z Pisma Świętego. Dziesięcina to jest jedna dziesiąta twoich dochodów. Przelicz sobie, ile zarabiasz, ile masz dochodów miesięcznych i dziesięć procent ofiaruj dla bliźniego, który jest w potrzebie. Bądź inną kwotę, już niezależną od procentów z wypłaty, przeznacz dla ubogich. Bądź hojny. Pozbądź się dzisiaj trochę kasy. Naśladuj tych, którzy potrafili dać z siebie coś cennego, jak ten olejek nardowy. I ty uczyń taki gest dla drugiego człowieka, bo w nim jest Jezus. Więc to też będzie poczytane, jakbyś wyświadczał dobro, dawał jałmużnę, wspierał samego Boga.